Ja miałam krwotoki z żylaków przełyku i w związku z tym ta cała krew mi się wlewała do żołądka. Biedny organizm próbował to strawić, a to tak jakbym się najadła surowego mięsa, potwornie ciężkostrawnego. Ja byłam pomarańczowa cała, bo tak się objawia żółtaczka. I zwymiotowałam krwią do michy i tę michę musiało sprzątnąć moje 15-letnie dziecko wtedy. Był sam w domu. Zanim do męża zadzwonił, zanim mąż przyjechał, to ten dzieciak sam sobie z tym poradził. Ale poradził sobie dlatego, że wiedział, co trzeba robić i jak trzeba robić.
Zakażenie wirusem HCV w ogromnej części przypadków nie daje żadnych objawów. Nie daje żadnych objawów przez wiele lat. Człowiek żyje z wirusem, nie wiedząc o tym, co się dzieje w jego organizmie. Czasami się dowiaduje zbyt późno, gdy jest już decyzja o przeszczepie wątroby, albo gdy dowiaduje się, że już ma nowotwór wątroby. Aby tego uniknąć, aby uratować ludzi nieświadomych, organizacje pacjenckie, teraz już koalicja, namawia ludzi do zbadania się, do sprawdzenia, czy nie mieli kontaktu z wirusem, czy nie są zakażeni.
Należy zachęcać ludzi do po prostu testowania, przesiewowego testowania w kierunku HCV. Zwłaszcza w kontekście tego, że choroba przez długi czas jest niema klinicznie i w kontekście tego, że skutki choroby, następstwa te odległe w postaci marskości i raka wątroby są w konsekwencji tragiczne. Dlatego człowiek, który ma jakieś niespecyficzne objawy, powinien jednak myśleć o tym zakażeniu i powinien testy zrobić.
Mam takie przykłady osób, które tak widzę niechętnie by przywitały się ze mną. Kolejny taki problem to z życia codziennego powiedzmy. Jedzie sobie człowiek tramwajem czy autobusem, nagle czuje się źle, mam zawroty głowy, jest mi słabo, siadam sobie. Jeżeli jest więcej wolnych miejsc i wchodzą osoby starsze i z nich korzystają, to jeszcze pół biedy, ale jeżeli nie ma tych wolnych miejsc, wsiada osoba starsza, ludzie zwracają uwagę, o młody człowiek, ustąpiłby. No proszę zrozumieć, naprawdę wtedy jest słabo. Oczywiście nie dyskutuję, nie tłumaczę się, na czole nie mam napisane, że mam wirusowe zapalenie wątroby, akurat źle się czuję. Wstaję, odchodzę gdzieś na bok.
Epidemiologia nam ostatnich lat mówi o tym, że w Polsce mamy 1,9 na 100 tysięcy ludności zakażeń HCV. To 1,9, to niecałe 2% odpowiadają właśnie tej populacji ponad 700 tysięcy. Ale to chyba nie jest wszystko, co rzeczywiście wymaga identyfikacji.